Witam. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się tematowi cukrzycy z perspektywy, która, no cóż, może sporo namieszać w tym, co dotychczas wydawało się pewne. Będziemy się opierać na tezach Aleksandra Hareckiego. Zanim zaczniemy, bardzo ważna uwaga. Pamiętajmy, że wszystkie informacje tutaj mają charakter wyłącznie edukacyjny. Zawsze, ale to zawsze, przed podjęciem jakichkolwiek decyzji zdrowotnych absolutnie konieczna jest konsultacja ze specjalistą. Ten materiał to takie, powiedzmy, streszczenie dłuższego filmu. Link do pełnej wersji jest oczywiście w opisie. No i zacznijmy od razu od pytania, które jest fundamentem całego tego podejścia. Co by było, gdyby okazało się, że nasze powszechne przekonanie o cukrze jako głównym winowajce cukrzycy jest po prostu błędne? Dobrze, to wchodzimy w pierwszy temat. Zmierzymy się z czymś, co wydaje się być świętością we współczesnej dietetyce, czyli z rolą cukru i jego rzekomym nierozerwalnym związkiem z cukrzycą. I tutaj mamy sedno sprawy. Tezę, która jest, no powiedzmy sobie szczerze, niezwykle kontrowersyjna. Aleksandr Haretski stawia sprawę jasno. Problemem nie jest to, że ludzie jedzą cukier. Wręcz przeciwnie, to jego brak w diecie może prowadzić do poważnych problemów. Spójrzmy na to zderzenie dwóch światów, bo to jest naprawdę fascynujące. Z jednej strony mamy to, co słyszymy od lat: cukier jest zły, prowadzi do wysokiego poziomu glukozy, trzeba go unikać jak ognia. A z drugiej strony pojawia się zupełnie inna narracja. Cukier to niezbędne paliwo, bez którego tracimy energię. Co więcej, to kluczowy pokarm dla naszych bakterii jelitowych, które jeśli są dobrze odżywione, mogą podobno tak przetworzyć cukier, że insulina w ogóle przestaje być potrzebna. No dobrze, skoro zgodnie z tą teorią cukier zostaje uniewinniony, to kto w takim razie jest prawdziwym sprawcą? Zobaczmy, co materiał źródłowy wskazuje jako te głębiej ukryte przyczyny cukrzycy. I tu mamy cztery filary tej koncepcji. Po pierwsze, potęga umysłu, strach i stres, które mają dosłownie wgrywać w nasz organizm program choroby. Po drugie, kluczowa rola mikrobiomu jelitowego. Po trzecie, czynnik systemowy, sugestia, że normy poziomu cukru są celowo zaniżane, by stworzyć ogromny rynek pacjentów. No i wreszcie insulina, przedstawiana nie jako lekarstwo, a jako środek, który bardzo szybko uzależnia organizm. Skoro znamy już przyczyny, to czas przejść do konkretnych rozwiązań. Zobaczmy więc, jak w praktyce wygląda proponowany protokół, który ma na celu regenerację organizmu. Ten protokół opiera się na czterech głównych działaniach. Pierwsze to systematyczne oczyszczanie wątroby, pada tu nawet przykład osoby, która zrobiła to aż sześćdziesiąt cztery razy. Drugie to odbudowa flory bakteryjnej za pomocą naturalnych, fermentowanych produktów, jak kwas chlebowy. Trzecie to wsparcie trawienia i trzustki odpowiednimi enzymami. I czwarte, hartowanie ciała zimną wodą. Ale oprócz tych konkretnych kroków, materiał źródłowy idzie o poziom głębiej. Mówi o idei zresetowania całego systemu, niczym komputera, żeby przywrócić go do jego pierwotnych, zdrowych ustawień fabrycznych.
Czym jest ten reset? To jest metafora wzięta prosto ze świata technologii. Chodzi o to, by wywołać w organizmie tak potężny impuls, tak silny wstrząs, że wszystkie błędne programy, które doprowadziły do choroby, zostają niejako wykasowane, a system wraca do swoich oryginalnych, zdrowych ustawień. A co może wywołać tak potężny reset? No cóż, lista jest co najmniej niekonwencjonalna. Wymienia się tu trzy bardzo silne bodźce. Pierwszy to szok termiczny, czyli kontakt z lodowatą wodą. Drugi to orgazm. I trzeci to bioenergoterapia, ale rozumiana jako bezpośredni transfer zdrowej energii i, powiedzmy, programów od jednej osoby do drugiej.
I to wszystko płynnie prowadzi nas do kolejnego absolutnie kluczowego elementu tej filozofii, czyli do fundamentalnej roli, jaką w procesie zdrowienia odgrywają umysł i coś, co autor nazywa bioenergią.
Żeby to dobrze zilustrować, w materiale pojawia się naprawdę niesamowita historia. Opowieść o żołnierzu na Syberii, który był tak głęboko zamarznięty, że z medycznego punktu widzenia nie miał żadnych szans. Wtedy miejscowy szaman miał doradzić, by położyć go nagiego pomiędzy dwiema zdrowymi kobietami. I co się stało? Rano żołnierz podobno wstał o własnych siłach, w pełni zdrowy. Ta historia ma być dowodem na niewyobrażalną moc ludzkiej bioenergii.
I tak dochodzimy do samego jądra tej filozofii. U podstaw każdej choroby, według tej perspektywy, leży strach. To on jest tym pierwszym, pierwotnym impulsem, który wchodzi do nas przez umysł, przez mózg, a potem z czasem materializuje się w ciele jako konkretna dolegliwość.
Cała ta inna perspektywa skłania do jednego, myślę, ważnego pytania. Po usłyszeniu czegoś tak odmiennego od wszystkiego, co znamy, warto się zastanowić, które z naszych najgłębiej zakorzenionych przekonań o zdrowiu i chorobie warto byłoby może poddać w wątpliwość i przemyśleć na nowo. A dla wszystkich osób zainteresowanych głębszym poznaniem tematu serdecznie zapraszamy do Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Na ekranie widać odnośniki do strony z informacjami o kuracjach, do sklepu internetowego oraz do kanału z filmami.
I na koniec jeszcze pełne dane kontaktowe. Adres w Polsce to Świebodzice, Plac Dworcowy dwa G, a w Rosji to miejscowość Talica, ulica Rumiankowa jeden. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas.